Wspaniały dawco miłości, składamy na Twoim stole wszystko, co mamy, wszystko, co mamy, choć i tak to od wieków jest Twoje. Wszystko, co mamy, wszystko, co mamy, choć i tak to od wieków jest Twoje.
Lewin Kłodzki znajduje się przy kaplicy, którą zaraz pokażę. Oto kaplica. Kaplica jest pod wezwaniem świętego Jana Nepomucena.
Wspaniały dawco miłości, składamy na Twoim stole radość i szczęście, trudy i znoje, choć i tak to od wieków jest Twoje.
Powstała w latach 1727-1730 z inicjatywy młynarza Dawida Walkę z Jawornicy.
Radość i szczęście, trudy i znoje, choć i tak to od wieków jest Twoje. Radość i szczęście, trudy i znoje, choć i tak to od wieków jest Twoje.
Wnętrze kaplicy. Niestety nie ma światła, więc mogą być problemy z ostrością obrazu.
Powstań i świeć, oto tutaj Twe światło, chwała Pana nad Tobą rozbłyska. Powstań i świeć, oto tutaj Twe światło, chwała Pana nad Tobą rozbłyska.
Dosyć pokaźny ołtarz, dwa rzędy ławek. Spora ta kaplica jest, nawet z zewnątrz nie wygląda na taką, jaką rzeczywiście jest.
Podnieś swoje oczy i popatrz w dal, serce twoje zadrży z radości.
Tu z lewej mamy ambonę, na ścianach obrazy.
Oto twoje dzieci z daleka wracają, córki twe na rękach niesione.
Jest też wejście na chór. Niestety kaplica jest zamknięta i nie mogę wejść.
Jeruzalem, Jeruzalem, odrzuć daleko już twój smutek.
Więc to, co jest możliwe, postaram się sfilmować jak najdokładniej.
Jeruzalem, Jeruzalem, śpiewaj, tańcz przed Twym Bogiem. Do Twojego światła nadciągną narody, królowie do blasku Twego wschodu. Do Twojego światła nadciągną narody, królowie do blasku Twego wschodu.
Kaplica, którą sfilmowałem, znajduje się już na końcu Lewina.
Mnogość wielbłądów zaleje Cię, za morza napłyną bogactwa.
Tuż za kaplicą znajduje się droga krzyżowa. Stacje drogi krzyżowej są rozrzucone na dosyć stromym zboczu góry.
Przybędą zefy ze Saby z Madianu, nucąc razem hymny na cześć Pana.
Postaram się tą drogę krzyżową też pokazać. A oto jeszcze raz kaplica.
Jeruzalem, Jeruzalem, odrzuć daleko już twój smutek.
Niewielka wieżyczka tam jest, trudno mi jest ją pokazać.
Jeruzalem, Jeruzalem, śpiewaj, tańcz przed Twym Bogiem.
Obok kaplicy przebiega droga do wsi Kocioł, później do Taszowa, a bardziej na wprost droga do granicy polsko-czeskiej. Ciąg dalszy filmu o kaplicy pod wezwaniem świętego Jana Nepomucena i droga krzyżowa, o której przed chwilą wspomniałem. Zaraz się zbliżę. Postaram się przynajmniej kilka stacji tej drogi krzyżowej pokazać. To już jest pierwsza, tutaj najbliższa w sąsiedztwie kaplicy.
Jeruzalem, Jeruzalem, odrzuć daleko już twój smutek. Jeruzalem, Jeruzalem, śpiewaj, tańcz przed Twym Bogiem. Obce narody naprawią Twe mury, ich królowie będą Ci służyli.
Obce narody naprawią twe mury, ich królowie będą ci służyli. Będę źródłem twojej radości, nazwą ciebie miastem Boga. Dni twojej żałoby na zawsze skończone, pośród ludów będziesz mnie wychwalać.
Droga krzyżowa. Droga krzyżowa powstała w 1894 roku. Ufundował ją pustelnik Benedykt Seidel, strażnik kaplicy mszalnej świętego Jana Nepomucena stojącej obok. Stacje drogi krzyżowej zostały sfinansowane z własnych środków strażnika kaplicy. Resztę można przeczytać w internecie. Zbyt dużo czytania byłoby, żebym to wszystko chciał przeczytać. I tutaj mamy pierwszą stację. Schody. W tle kaplica i teraz przenoszę kamerę na pozostałe
Jak orzeł, co w locie zgasł, dręczona przez grudzień i czas, zraniona do serca, serca dna.
stacje drogi krzyżowej. Dosyć stroma góra
Ojczyzno ma, ojczyzno ma, zagubiłaś przykazań ślad.
i tam w dali dość ostro pod górę jedna ze stacji.
Zamiast zalet ty uczysz się wad i już nie wiesz, co dobro, co jest zło.
Nie będę wychodził tam, to zbyt dużo byłoby tego chodzenia, więc pokażę tak pobieżnie z ulicy
Ojczyzno ma. Czy za mało ci było krwi?
te stacje, wszystkie, które w zasięgu kamery, których nie zasłaniają drzewa.
I tak wiele, tak wiele łez wylanych i już nie wiem, czyś jeszcze jest, czyś snem już zapomnianym. Nawet prorok i kapłan dziś zabłąkani i swoich dróg nie znają. Czy to może mi wszystko się śni? Czy nowy film znów grają?
Sądzę, że dosyć wyraźnie będzie widać te stacje. One są do siebie podobne. Widać też dosyć dobrze górę, bardzo stromą.
Zapomniałaś modlitwy i słów, nie wiesz, w kim masz pokładać nadzieję. Chochoł taniec rozpoczął swój znów.
I tu jest pierwsza ze stacji.
Jesienny chłód już wieje, Judaszowych srebrników brzeg. Za twe dobra i ziemię kochane, lecz od ziemi po stokroć gorsze jest tysięcy dusz sprzedanie.
Na tym kończę ten krótki film z drogi krzyżowej, która znajduje się przy kaplicy świętego Jana Nepomucena w Lewinie Kłodzkim.